Na katar stosowałam różne środki. Krople, maści, ale dopiero ostatnio mój lekarz polecił mi naprawdę skuteczny lek. Acatar. Działa potrójnie i jest w aerozolu.
Acatar ma optymalny skład i formę aerozolu, dzięki którym działa potrójnie. Szybko odtyka nos i ułatwia swobodne oddychanie aż do 12 godzin. Zwalcza katar i udrożnia ujścia zatok przynosowych. Acatar na katar.
Potrójnie skuteczny.
Powraca oryginalna Maggi. Maggi, przyjemność gotowania. Maggi dodaje smaku. Maggi w oryginalnej kwadratowej butelce z żółto-czerwoną etykietą. Maggi zawsze na stole. Nadaje potrawom niepowtarzalny charakter. Maggi. Przyjemność jedzenia. Po co używać innych, kiedy jest oryginał? Maggi. Niezapomniany smak.